Będziemy robić wielką olimpiadę i będziemy ze sobą rywalizować.
Schowali nam za naszym aparatorem. Bez oszukiwania.
Ale trzymałam dłużej.
Gramy fair play.
A nie! Teraz przed nami ostatnia konkurencja, czyli walka na śmierć i życie.
Uwaga, drogie panie, gotowe?
Tak.
Trzy, dwa, jeden, start! Cześć, z tej strony Buźka, czyli entersi.
I Karo.
Są z nami Kasia i Rafał, czyli siemka elo rafaelo.
Jesteśmy w Blue City w sali Inca Play, gdzie będziemy robić wielką olimpiadę i będziemy ze sobą rywalizować.
No moi drodzy, dzisiaj każdy jest z powrotem dzieckiem.
Także mamy przygotowanych wiele konkurencji, będziemy je po kolei wykonywać, zdobywać punkty. Zostańcie z nami do końca, bo mamy dla was też niespodziankę.
Będzie się działo.
Dokładnie. Ponieważ dzisiaj rywalizujemy na punkty, wyjaśnię wam, jak będziemy je przyznawać. Jeżeli drużyna przeciwna zdobędzie jeden punkt, to moja drużyna zdobędzie cztery punkty. Jeżeli drużyna przeciwna zdobędzie trzy punkty, to my zdobędziemy sześć punktów. Tak to działa. Pewnie zastanawiacie się, jak to jest zrobione. To wam szybko powiem. Tak naprawdę jest tutaj pięć kropek. Jeżeli zasłonię w ten sposób dłonią, to wydaje się, że mam sześć. I tak samo działa to z tej strony. To tak naprawdę są dwie kropki, ale jak zasłonię w ten sposób, wydaje się, że jest jedna, a jak zasłonię w ten sposób, to wydaje się, że są trzy kropki. Czyli na poprzedniej stronie pamiętacie, ile było kropek? Pięć? No nie wydaje mi się, tak naprawdę mamy sześć kropek. A po drugiej stronie ile mamy? Wydaje wam się, że dwie? Nic bardziej mylnego. Trzy kropki. I jeżeli wydaje wam się, że po drugiej stronie jest sześć kropek, to znowu jesteście w błędzie, ponieważ tutaj mamy osiem kropek. Pierwsza konkurencja, którą będziemy mieli, to kółko i krzyżyk. Możliwe, że pamiętacie tę grę z dzieciństwa, a może dalej jesteście dziećmi, dalej w nią gracie. Natomiast nasze kółko i krzyżyk będzie w troszeczkę odmienionej formie. Na czym polega? Na tym, że będziemy zjeżdżać z tych oto zjeżdżalni. Będziemy w dwóch drużynach. Jedna osoba z drużyny zjeżdża, kładzie na naszej planszy znacznik kółko bądź krzyżyka. Nie wiem, czy to do końca będzie kółko i krzyżyk, ale coś na pewno, jakiś znacznik reprezentujący drużynę. Po czym kolejna osoba zjeżdża i kładzie znacznik na planszy. Jeżeli będzie nierozegrane, znaczniki kładziemy do momentu, aż któraś drużyna wygra. Będzie się działo, będzie grubo, będzie szybko, intensywnie.
Okej, żeby zabawa się udała, to potrzebowaliśmy wielu kolorów, żebyśmy mogli się rozróżniać w tej konkurencji. Dlatego podzieliliśmy się już na dwie drużyny i chyba czas zacząć.
I my mamy łatwiej, bo my mamy tylko jeden kolor. Nam nie będzie się myliło.
Ale przynajmniej nie jest żółty.
O.
No, ale jest jeden.
To co? Wchodzimy na górę. A, bo to też trzeba zaznaczyć, nie zjeżdżamy na pupach, tylko zjeżdżamy na czymś takim.
Ale ruszamy razem.
Pierwszy raz będę na tym zjeżdżał.
Oficjalnie startujemy. Trzy, cztery, zaczynamy!
Ła. Kuweta tutaj. Ła, trzeba się trochę poturlać. Jedziemy.
Wygrana! I pierwsza konkurencja, wygraliśmy, piątka.
Juhu!
Jest jeden zero.
Oh yeah!
Może wam się poszczęści później.
Mamy kolejną konkurencję. Teraz, słuchajcie, do tej właśnie dziurki będziemy rzucać piłkami do celu. Każdy z nas będzie miał po pięć piłek. Siedząc na środku, o nie! Siedząc na środku basenu musimy wrzucać tutaj do celu, ale nie do mnie. Więc teraz y, musimy znowu wygrać.
A. Dobra, e, Kasia pierwsza.
Ja! My przegraliśmy, więc tym razem wygramy. Ej, to jest daleko. To jest daleko.
Nie ma.
Nie ma?
Nie ma.
Puść mędy, nie rzucaj we mnie.
Nie ma.
To nie jest łatwe.
Nie ma? Nie ma! Dobra.
Teraz Karo.
Teraz my, to teraz ja.
Chodź.
To nie jest proste.
No wiadomo, że nie. Po pięć, uwaga, uwaga.
Dawaj, kochanie, liczę na ciebie.
Prawie. Prawie. Eee.
Trzy, cztery,
Chcę zmienić drużynę.
pięć!
To, co powiedziałeś? Co powiedziałeś?
Nie wygramy.
Jest! Jeden!
Było?
Było.
Jeden nasz punkt!
O, cwaniak!
O! Mamy jeden! Zero! Zero!
To naprawdę nie jest łatwe.
No nie jest! Zero!
Bo ja... Bo one sobie skręcają mi, ja mam jakieś inne.
Tak.
Ile już rzucił?
Tak, tak, tak.
Cztery?
Teraz ostatnio rzuca.
Teraz.
Yeah! Yeah! Yeah!
Dobra, dobra. Jeden punkt macie.
Kolejna konkurencja będzie polegała na szukaniu zabawki. Przeciwna drużyna chowa zabawkę gdzieś tutaj na e, terenie przestrzeni dla dzieciaków do czwartego roku życia. No i drużyna, która szybciej znajdzie, wygrywa. Tutaj jak stałem, to nie, będzie łatwo.
Jest?
Tam na górze. Na górze.
Już nie patrzą?
Dobra, nie patrzę. Nie patrzę.
Zaczekajcie, stój, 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 stój.
Już!
Ile mamy czasu?
Ale teraz wchodzi.
Czas, start!
Gdzie to jest? Pod dachem, pod dachem, na pewno nie. Nie ma. Zobaczycie, jak się zemścimy. Ej, ale na pewno tutaj?
Na pewno na tej przestrzeni.
Kłamiesz. Nie kłamiesz?
Tak było, tak było.
Kłamiesz czy nie kłamiesz? Kłamię.
Minuta jedenaście.
Tak.
Kłamie.
Nie oglądaj się za siebie.
Co to za wskazówka? Czekaj, tam ci wyrzucę. Za schody.
Miało być na tym terenie tu.
Kłamiesz czy nie kłamiesz?
Tak, gdzieś tam.
Gdzie to było? Naprawdę?
Ale dobre, ej, to było dobre.
Schowali nam za naszym aparatorem.
E,
Tak nie wolno.
powinniście dostać dodatkowy punkt za kreatywność.
Minuta pięćdziesiąt sześć.
Czekajcie, czekaj, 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 bo jeszcze widzą, jeszcze widzą. Ja wiem. I wyruszyć. Ej, nie podglądaj!
Już!
Ej, nie, nie wolno tak. Ale podglądali.
I deską, deską.
Nie oglądaj się za siebie. Idź tylko w dobrą stronę.
Nie ma fal.
Podążaj za marzeniami.
Nie ma.
Ile już? Ile już?
E, dwadzieścia cztery, więc tak.
Już przegraliście.
To coś krzywo stoi.
Kurczę.
Nie wiem. Nie.
No, jak tak, jak tak Rafał się rzucił, to naprawdę...
Ty! Jest! Jej! Uhu, stop!
Potknąłem się o niego.
Ale bo podglądałaś stamtąd.
czterdzieści jeden, trzydzieści dziewięć.
To zobaczysz.
Ale gratulacje.
Gratuluję.
No i w ogóle gratki za
Gratuluję.
Dzięki.
pomysłowość.
Stąd, stąd.
Dobra, dwa jeden, ale to nie wszystkie konkurencje.
E, uwaga, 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 kolejna konkurencja to...
Co mamy?
Utrzymanie piłeczki ping-pongowej na paletce na ruchomym statku.
Przegracie.
Siemka elo, jak wiecie, Rafaelo lubi się czasem pobujać, dlatego kolejna konkurencja, którą wymyśliliśmy, jest naprawdę bardzo ciekawa. Siedząc na statku, dwie osoby z przeciwnych drużyn muszą, trzymając paletkę, trzymać piłkę jak najdłużej, tak aby nie spadła. Zobaczymy, komu uda się dłużej. Widzę.
Czy ja się tu zmieszczę?
<laughs> Musisz bokiem, ziom. O tak jak ja, bokiem.
Ale nie, to w drugim boku. O nie! <laughs>
<laughs> Ktoś ma smalec?
Możemy? Bo długo nie utrzymam. <laughs> Nie dość, że to jest mało miejsca, to to wcale nie jest proste.
Ej, wow.
Najważniejsze to zachować e, środek wasz równowagi. Nie!
To co teraz my?
Ja wytrzymam dłużej.
Trzymaj moją szczęśliwą paletkę.
Gdzie jest? Gdzie jest klej?
To już kochanie.
Co?
Gdzie jest klej?
Mam
Masz klej?
Nie ma kleju, taśma.
O, to gdzie jest?
Taśmą żółtą.
Tak, tak.
Co, co wy kombinujecie?
Cicho, nie.
Halo?
Ja się zmieszczę bez...
Nie, tamta strona przegrywa, się drugiej.
No dobra. A czy mogę sobie... Nie. Nie można sobie spróbować.
Kasia! Nie, nie ma przyklejania! Nie ma, już widzę. Taśmy, nie.
Ja już jestem gotowa.
Co, ty też?
Oż! Oż ty!
Jak tam gierkę?
Obie wpadłyście na oszukańczy pomysł?
Ej,
To tylko my potrafimy grać tutaj uczciwie? Nie, zdzieracie te taśmy.
No nie.
Zdzieracie. Bez oszukiwania.
Ale trzymałam dłużej niż Kasia.
Gramy fair play.
Tak.
Trzymałam dłużej niż Kasia, bo ja wcześniej. Więc mamy punkt.
Nie, dobra, dobra, robimy, robimy serio challenge.
Mm.
To.
Trzy, cztery.
Uuu. Ej, nice.
Ale wy macie to tak, taką dziecinną wersję.
No, nice.
Sam jesteś dziecinna wersja.
A czego nam się tak wolno buja?
Właśnie nie wiem.
Jezu, one nawet tak oszukały.
Uuu, to rozhuśtywanie jest tak... Nie dmuchaj!
Przestań!
Ej, dobre, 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 dobre.
Fajne to jest w sumie. Nawet bez oszukiwania.
Dobre, bez na skupienie to jest dobre.
Karo odkryła.
Uuu, zaczyna się nieźle.
No!
Nie, nie.
<laughs> Jak powiedziałeś, że odkryłam uczciwość.
Jej, wygraliśmy! Woohoo!
Kolejna konkurencja to diabelski młyn. Słuchajcie, będziemy potrzebowali do tego balonów. Ja będę potrzebował dużo, drużyna przeciwna pewnie trochę mniej. Na czym to polega? Chodzi o to, żeby wsiąść do wagonika i w czasie jednego pełnego obrotu nadmuchać jak najwięcej balonów i rzucić je tutaj na środek. Balony nie muszą być na maksa nadmuchane, wystarczy... Tyle wystarczy i rzucamy je. Trzeba oczywiście zawiązać, tak? E, tutaj e, mały product placement. Cała konkurencja.
Lecimy? Tudu, zaczynamy! Woo! A...
Dawaj, kochanie, dawaj, no dasz, dasz radę, dasz radę. Jest jeden, jest jeden, mamy jeden. Dobra. Dawaj, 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 dawaj.
Au, au.
Jest drugi.
To nie takie łatwe!
Jest drugi, jest drugi, mam, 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 mam to. Jest trzeci.
Trzeci.
Dojdziesz do dziesięciu.
Tak!
Au, au. Palec, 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 palec!
Dawaj, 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 dawaj.
Palec! Jest!
A nie liczy się, nie liczy się.
No nie, nie teraz. Liczy się. Jedziemy.
Kurde! Ej, nie! O nie! Przegramy! Przegramy! Pierwszy!
Ja też w tym momencie spuściłam pierwszy.
I... Jest!
Ile?
Trzy!
Dobra, już koniec.
Aj.
O nie!
Ej!
O nie!
Dlaczego oszust?
No nie oszukuję, ale kurde, nie poszłam na to.
Ojej.
Jo! No, uciekł, uciekł! Ale jeden jest za mało napompowany.
Dwa dmuchnięcia miały być, mówiłem.
Ale uciekło, za mało jest napompowany.
Dwa.
Nie liczy się, za mało jest.
Liczy się.
Tak, za mało jest.
Dawaj, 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 dawaj!
Trzy zrobiłeś.
A nie! Cztery!
Trzy, tyle co ja!
Cztery!
Uwaga!
Czekajcie, dajcie mi się ustabilizować. Oj, dobra, lecimy.
Jej, pierwszy!
Ładnie! Szybko!
Dajesz, dajesz! Dawaj, dawaj, dawaj! Drugi, woo!
Kurde, nie, no to dużo.
Jej! Dawaj, dawaj! Jej, trzeci!
Trzeci!
Dawaj, dawaj!
Remis!
Ale to brudne. Ale ładnie. Szybko to zrobiłeś.
Dobra, musimy posprzątać.
Teraz przed nami ostatnia konkurencja, czyli walka na śmierć i życie. A tak naprawdę bezpieczeństwo jest dla nas ważniejsze, więc nie będziemy się naprawdę naparzać, tylko
Nie, mamy bezpieczne miecze, ale będzie niezły fan.
yy, wygrywa osoba, która najdłużej utrzyma się na atomach i nie spadnie.
Ale to możemy potem chodzić? Możemy się potem przemieszczać?
No tak, no o to chodzi.
Uwaga, drogie panie, gotowe?
Tak.
Trzy, dwa, jeden, start!
Nie opieraj się tyłkiem! Weź ty, weź ty, zepchniesz mnie!
My będziemy mieć trudniejszą wersję i nie będziemy się podpierać rękami.
Prawdziwa męska konkurencja i jazda bez trzymanki.
No dobra, spadnij już. O Jezu.
Ja go zrzucę, ja go zrzucę.
No, family friendly.
Siemka elo rafaelo wins!
Słuchajcie, a teraz mamy dla was konkurs. Tutaj, na tej tablicy jest odbita czyjaś twarz z naszej czwórki. To mogę być ja, to może być Rafaelo, to może być Karo, to może być Kasia. Waszym zadaniem jest odpowiedzieć w komentarzu, czyja to jest twarz. Oprócz tego zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, i polubcie ten odcinek. A w nagrodę dla pierwszej osoby, która poprawnie skomentuje, mamy dwie podwójne wejściówki do Inca Play. Także powodzenia! Słuchajcie, dzisiaj w ogólnej punktacji wygrali nasi goście, czyli Kasia i Rafaelo. Także wielkie brawa dla was. Gratulujemy, gratulujemy. A was zapraszamy do śledzenia kolejnych odcinków, bo będziemy w kolejnych fantastycznych miejscach i będziemy mieć naprawdę niesamowite atrakcje. Będzie się naprawdę dużo działo. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie lajka, skomentujcie ten film, będzie nam z tego powodu bardzo miło. No i oczywiście zapraszamy na nasze inne social media, na nasz Instagram, Pan Buźka.
Kicak Karo.
I wasz.
Siemka elo Rafaelo.
Tak jest i na TikToki. Wszystkie linki będziecie mieć pod tym filmem. Do zobaczenia za tydzień.
Pa!
Patrz, widziałeś? O kurde!